Delikatnie przymknij swoje oczy. Rozluźnij całe ciało, naturalnie oddychając. Teraz skupimy się na rozluźnianiu tylnej części ciała, tej, która styka się z podłożem. Po prostu słuchaj i podążaj za tym, o czym będę mówić. Zrelaksuj swoje stopy od palców poprzez śródstopie aż po pięty. Usuń napięcia z łydek, ścięgien podkolanowych i ud. Rozluźnij swoje biodra i pośladki. Całe nogi są zrelaksowane i ciężkie.
Madana Mohana Murari Madana Mohana Murari Hari Bo, Hari Bo, Hari Bo,
Przechodzimy do dłoni. Rozluźnij całe dłonie od palców aż po nadgarstki.
Hari Bo.
Zrelaksuj przedramiona, łokcie i ramiona. Zarówno ręce, jak i nogi są całkowicie rozluźnione i całym swoim ciężarem spoczywają na podłożu.
Madana Mohana Murari Madana Mohana Murari Haribol, Haribol, Haribol.
Skupmy się teraz na rozluźnianiu mięśni przykręgosłupowych. Rozluźnij dolną część kręgosłupa. Poczuj, jak z wydechem kręgi opadają w kierunku podłoża.
Haribol.
Zrelaksuj środkową część pleców. Usuń napięcia, które zgromadziły się pomiędzy łopatkami. Zrelaksuj barki i ramiona.
Haribol. Madana Mohana Murari. Madana Mohana Murari. Haribol, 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 Haribol.
Teraz skup się na oddechu. Obserwuj go. Zauważ, że kiedy wdychasz powietrze przez nos, jest ono chłodniejsze niż kiedy je wydychasz. Z każdym wdechem dostarczamy do ciała leczniczą energię, tak zwaną pranę, która dystrybuowana jest wraz z tlenem do wszystkich komórek naszego ciała, energetyzuje je i odnawia.
Madana Mohana Murari. Madana Mohana Murari. Haribol, Haribol, Haribol.
Wdech i dostarczamy leczniczą energię. Wydech i coraz bardziej relaksujemy swoje ciało, ale także usuwamy z niego toksyny, niechciane emocje i ból.
Usuń strach, żal czy złość i zastąp te emocje prawdziwym szczęściem, spokojem i wewnętrznym wypełnieniem.
Madana Mohana Murari Madana Mohana Murari Hari Bo, Hari Bo, Hari Bo.
Teraz rozluźnij kark, szyję i całą skórę na głowie.
Hari
Całe nasze ciało jest rozluźnione, miękkie i ciężkie, tak jakby chciało zapaść się w ciepłym piasku. Nie ma w nim żadnych napięć, jest całkowicie zrelaksowane i rozluźnione.
Madana Mohana Murari Madana Mohana Murari Hari Bo, Hari Bo, Hari Bo.
Wracamy do stóp. Tym razem będziemy rozluźniać wszystkie części naszego ciała, które zwrócone są do sufitu.
Hari Bo.
Rozluźnij stopy od palców aż po kostki. Usuń napięcia z goleni, kolan i ud. Rozluźnij biodra i miednicę. Całe nogi są zrelaksowane i lekkie.
Madana Mohana Murari Madana Mohana Murari Haribol, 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 Haribol.
Przenieś swoją uwagę na ręce. Poczuj ciepło w swoich dłoniach. Rozluźnij przedramiona, łokcie i ramiona. Poczuj lekkość. Rozluźnij brzuch, mostek i klatkę piersiową, a zwłaszcza okolice serca.
Madana Mohana Murari Madana Mohana Murari Haribol, Haribol, Haribol.
Zobacz oczami wyobraźni, jak Twoje organy wewnętrzne spokojnie pracują dla dobra całego organizmu. Twoje płuca, serce, nerki i wątroba. Oddech wpływa do naszego organizmu i wypływa z niego jak fala oceanu. Nasz umysł jest zrelaksowany i cichy. Rozluźnij gardło i krtań. Usuń napięcia ze szczęki. Rozluźnij zęby i język. Poczuj, jak rozluźniają się policzki, powieki i czoło. Cała twarz jest zrelaksowana. Całe ciało jest zrelaksowane, miękkie i lekkie, tak jakby dryfowało po oceanie.
Madana Mohana Murari. Madana Mohana Murari. Hari Bo, Hari Bo, Hari Bo.
Umysł jest spokojny.
Hari Bo.
Jesteś jak kamień, głaz pośrodku wartkiego strumienia. Myśli przepływają, ale ty nie koncentrujesz się na nich. Jesteś jak cichy świadek aktywności swojego umysłu. Jesteś tu i teraz.
Madana Mohana Murari. Madana Mohana Murari. Hari Bo, Hari Bo, Hari Bo. Hari Bo. Hari Bo. Madana Mohana Murari. Madana Mohana Murari.
Haribol, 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 Haribol.
Teraz przeciągnij całe swoje ciało od palców stóp aż po palce dłoni. Przewróć się na prawy bok i jeszcze chwilę pooddychaj.
Madana Haribol. Madana Mohana Murari. Haribol. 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 Haribol.
Kiedy będziesz gotowy, podnieś się i poczuj korzyści płynące z joga nidry. Całkowity spokój, relaks i odnowę organizmu.
Madana Mohana Murari. Haribol. Madana Mohana Murari. Haribol. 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 Haribol.